Witajcie moje koronawiruski, ja jestem ChaotiCGooD i dzisiaj w planach mamy kolejny odcinek z serii z Dark Souls. Nie pamiętam, czy już ósmy czy dziewiąty. Ósmy. To będzie ósmy. I naszym planem na dzisiaj jest pokonać Aldricha, pożeracza bogów, drugiego z Lordów Żaru, który znajduje się tam, w tamtej katedrze. Zapraszam na odcinek. Drogę do tej katedry na górze, do Anor Londo, wiedzie na kilka sposobów. Od graczy zależy to, który wybiorą. Możemy albo przebiec tutaj przez ten plac, ale dwa z tych leżących olbrzymów wciąż żyją i się na nas rzucą. Poza tym, nie wiem czy widzicie, tam stoi jeden i drugi rycerz, ludzcy przeciwnicy, czyli ci, których trzeba pokonać tylko raz.
Hallo, wie geht's denn so?
Możemy pójść tutaj bokiem i mamy tutaj całą masę kapłanów Aldricha, ale też opcję pierwszego skrótu. Tych skrótów i sposobów na ułatwienie sobie przejścia jest cała masa. Proszę bardzo. Osobiście wolę iść tędy, bo nawet jeśli pójdziemy dołem, to ci wszyscy kapłani będą do nas strzelać tymi swoimi kulami ognia, co utrudni nam wystarczająco problematyczną walkę z olbrzymami. Oni, z tego co pamiętam, nie posiadają w ogóle estusu, więc nie będzie tak, że w trakcie walki nagle przywrócą sobie jakąś dużą ilość życia. Wszystko zależy od tego, jak my umiejętnie potrafimy to ograć.
White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you or please.
Jeden mniej.
I do what I want when I'm wanting to. My soul so cynical. So you're a tough guy, like a really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puffed guy. I'm the bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh.
Ha! Nie ma buffowania broni.
I'm the bad guy.
Dziękuję, do widzenia, dobranoc. Tutaj jest druga metoda otwarcia sobie skrótu. Ta oto radosna ściana jest iluzoryczna i jeśli zejdziecie na dół, możecie tam rozpalić sobie kolejne ognisko. Jest tylko jeden haczyk. Cześć, dawno się nie widzieliśmy. I tam jest drugi. Auć. Oczywiście jak pójdziemy teraz, to tych dwóch rycerzy już nie ma. Przejście będzie nieco łatwiejsze. No i tak samo bestie Pontifa, jeśli je pokonamy, to one też już się nie odrodzą. Ponadto za pokonanie obu tych bestii dostaje się w nagrodę Ring of Favor, pierścień przysługi, który jest według mnie jednym z bardziej użytecznych pierścieni w grze. Słabym punktem są głowy. Uderzanie w głowy zdaje dodatkowe obrażenia. Ale też te psy głównie głowami atakują, więc... Znaczy... Krokodylopsy. Ła. Dobra. Jeden mniej. Wrócimy po krótkiej przerwie. Cofnąłem się oczywiście wykorzystać duszę oraz uzupełnić estusy. Teraz pozbędziemy się drugiego. Znaczy, taki jest plan.
A few moments later.
Nie, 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 nie.
Spróbujmy jeszcze raz! Jak dobrze, że na następnym odcinku lochy pod Doliną Irithyll nie powinienem aż tyle razy umierać. Bo tutaj w Mroźnej Dolinie zmarnowałem już ile? 5? 6? Emberów? Niech ktoś to podliczy.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
One more, please.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
One more.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Jeszcze kolejeczkę.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Łapaj bombę.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Fuck.
I don't give a damn if you say you disapprove.
Auć.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
To był głupi pomysł.
But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
Muszę go ściągnąć w jakieś miejsce, gdzie nie będzie się tak rozbiegał.
There's no way that you make it, and maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
O.
Aren't you just
Kamera nie jest twoim przyjacielem. Nie w tej grze.
make them take it all back? Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Rzeczą, o której warto pamiętać walcząc z nim, to że wszystkie jego ataki, poza tym zionięciem piorunem, są fizyczne, więc można się przed nimi dobrze zablokować tarczą. Ale są na tyle potężne, że często wytrącają cię z równowagi. To może się skończyć nieciekawie.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
A, i tego chwytu nie można zablokować.
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
Tej szarży.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Jest.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
Mamy go. I pierścień przysługi należy do nas. I tu jest ognisko. No i to jest drugi skrót, który możecie sobie otworzyć, jeśli uważacie, że pokonanie bestii Eldritcha jest łatwiejsze niż przebieganie przez stado kapłanów i dwa olbrzymy. No jeśli nie przeszkadza wam to, że trzeba się potem wspinać po tej drabinie. Dobra, następny punkt, który nas czeka, to dostać się na budynek tej katedry. Gra oczywiście sugeruje nam iść tutaj prosto tym przejściem. Tyle, że będziemy wtedy ostrzeliwani przez całą masę srebrnych rycerzy. A wystarczy się trochę rozejrzeć, by okazało się, że jest jeszcze przejście bokiem. Nieco bezpieczniejsze. Proszę nie szczelać, my też nie szczelamy.
I got you, homie.
Are you challenging me?
Bruh.
Auć. Tadam. Tutaj dopełni się nasza ścieżka Hollowingu. No cześć pielgrzymie, co tam u ciebie?